Witam szanownych Państwa. Opowiem Państwu dzisiaj historię, która miała miejsce 20 lat temu. Była to pora zimowa. Godziny późne popołudniowe. Zadzwonił telefon naszego zakładu pogrzebowego, który ja odebrałem. Pan, który do mnie dzwonił, przedstawił się, powiedział swoje nazwisko i imię. Poprosiłem go, żeby podał mi do siebie numer telefonu. On odpowiedział, że dzwoni z budki telefonicznej z Warszawy. Czym mogę panu pomóc? Odpowiedziałem. Pan oznajmił, że jest z Żuromina, podał ulicę osiedla, na którym mieszka i powiedział, że panie Budka, dzisiaj zmarła moja córka w szpitalu bielańskim w Warszawie. I prosiłbym pana, żeby pan przyjechał po ciało. Ja powiedziałem, że to już są późne godziny wieczorowe. Może jutro by trzeba było jechać. Pan odpowiedział, że nie, że jest wszystko załatwione. Niech pan, panie Budka, weźmie ze sobą najlepszą trumnę i przyjedzie. Ja będę na pana tutaj czekał. Ja zapytałem pana, który do mnie dzwonił, jak się nazywa córka i gdzie mieszkała. On odpowiedział, podał jej nazwisko, podał jej imię i powiedział również, gdzie ostatnio zamieszkiwała. Trochę mi się wydawało to dziwne, ponieważ była to już godzina późna. Ale ten pan jeszcze poprosił mnie o to, żebym wziął ze sobą kilka tysięcy złotych, żebym mu je pożyczył, ponieważ on musi w szpitalu dopełnić pewnych formalności związanych z różnymi opłatami. No i oczywiście ten pan mówi, że jak pan mi tutaj te pieniążki pożyczy, to jak wrócimy, to ja panu oddam. Ja powiedziałem do tego pana, że proszę pana, nie wiem, czy przyjadę, niech pan do mnie zadzwoni za pół godziny.
W tym czasie, kiedy żeśmy się z tym panem telefonicznie rozłączyli, miałem trochę czasu, żeby sprawdzić, czy faktycznie jest taka osoba i czy taka osoba tutaj w Żurominie mieszkała. Zadzwoniłem do osób, które miały wiedzę na ten temat. Po sprawdzeniu powiedziały do mnie, że takiego nazwiska nie ma na tym osiedlu, że o takim nazwisku nikt tam nie zamieszkuje. Ani ten pan, który dzwonił, ani rzekomo ta pani, która zmarła. Szanowni Państwo, po pewnym czasie ten pan znowu do mnie zadzwonił. Czy ja przyjadę? Proszę pana, odrzekłem do niego i odpowiedziałem mu. Niestety nie przyjadę, ponieważ uważam, że to, co pan do mnie mówi, jest nieprawdziwe. Bo ja to sprawdziłem. Ten pan już nie dyskutował, od razu rozłączył ze mną rozmowę. Warto przypomnieć, że dzwonił z budki telefonicznej, które w tamtym czasie były bardzo modne. Wiele osób nie miało telefonów komórkowych, posługiwali się, żeby do kogoś zadzwonić, posługiwali się z budki telefonicznej. Proszę Państwa, okazało się po kilku dniach, że faktycznie to ja miałem rację, że nikt nie zmarł w szpitalu bielańskim o takim nazwisku i takiego pogrzebu w Żurominie nie było. Po pewnym czasie oczywiście zapomniałem o całej sprawie, ale spotkałem się z moim bliskim kolegą, który ma zakład pogrzebowy w innym mieście. Można powiedzieć, że sąsiedni powiat. On opowiedział mi swoją historię. Była trochę gorsza od mojej. Powiedział, że przyszło do niego dwóch panów na czarno ubranych, mieli jakieś dokumenty ze sobą i powiedzieli mu, że trzeba jechać po ciało do Warszawy, do szpitala bielańskiego, ponieważ moja córka miała wypadek i zmarła. Wybrali oni najlepszą trumnę, jaką posiadał w swoim zakładzie pogrzebowym.
Ale zanim wyruszyli samochodem pogrzebowym z najlepszą trumną, poprosili tego pana, żeby wziął ze sobą kilka tysięcy złotych, ponieważ trzeba tam uiścić pewne opłaty. Mój kolega chciał im pomóc. Wziął ze sobą pieniądze, wsiadł do karawanu. Oni wsiedli razem z nim do tegoż karawanu i ruszyli w stronę Warszawy, do szpitala bielańskiego po odbiór ciała. Po pewnym czasie dojechali na miejsce. A wyszli z samochodu, podjechali pod kostnicę i poprosili go, żeby im te pieniądze pożyczył i żeby na nich poczekał. A oni pójdą, porobią wszystkie opłaty i przyjdą i odbiorą ciało i będą wracać. Razem z nim. Kolega mój dał pieniążki. Panowie skierowali się w stronę szpitala. Minęła godzina. Znajomy mój kolega czeka na nich. Jakoś mu się wydawało długo, żeby tam w tym szpitalu tak długo te formalności trwały. Ale był to cierpliwy człowiek. Poczekał jeszcze godzinę. Po kolejnej godzinie ci panowie nie przyszli. Zniecierpliwiony całą sytuacją udał się do kostnicy. Otworzył mu drzwi kostnicy laborant sekcyjny. Mój kolega zapytał się tegoż pana: proszę pana, przyjechałem po ciało takiej i takiej osoby. Dzisiaj zmarła rano. Na co odpowiedział mu pan z kostnicy: pan zaczeka, pójdę sprawdzę, ale moim zdaniem takiej osoby zmarłej u nas w kostnicy nie ma. Poszedł, sprawdził i za chwilę przyszedł. I mówi: proszę pana, taka pani w naszym szpitalu nie zmarła i w naszej kostnicy takiego ciała osoby zmarłej nie ma. Mój kolega załapał, o co w tym wszystkim chodziło.
Poszedł do samochodu i wrócił do swojego miasteczka. Ale niestety te pieniądze, które pożyczył, już mu ich nie oddano. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.